Cześć, siemanko. Z tej strony Michal Games. To jest pierwszy odcinek z Enchanted Heroes. Pamiętajcie, ta gra jest grą przeglądarkową na jeja. Nazywa się Klikaj z bohaterami. Teraz do po prostu no, klikaj, rozwijaj, typ tej gry to jest klikaj, rozwijaj. No, zaczynamy. New game. Michal Games Play. Witaj, jestem Wielkim Mistrzem. Twój bohater będzie automatycznie atakował potwory. Ale lecz ty możesz tylko klikać na przeciwników i atakować. Nie będzie pomocy, kliknij na mnie. Nie będzie właśnie no, nie wiem, by go wyleczyć. Możemy niestety. Wydaje mi się, że jednak sobie no, wyekspię tak do 100 golda i dajemy 13. Ten przycisk pozwala ci wybrać, jak bardzo, jak dużo chcesz sobie kupić ulepszeń. No jak widzicie, zmienię na max. Pozwala sobie maksymalną ilość na stać. Oj, gdzie klikamy przycisk myszki, to do tyłu. No, jesteśmy pokonani. Ale no to nic.
I nie będę, będziemy sobie to i to, zdecydowanie. Będę na danym poziomie, bo będziemy robić attack speed do 1 sekundy. Z tego, co kojarzę. Będzie, ja sobie zaczynałem wyposażenie do trzeciego levela. No nie, nie. Ale mogę. Słuchajcie, no, no tutaj drugie możemy sobie ulepszyć na Paladyna. No, widzicie, tutaj macie ulepsz swoją postać, by podszkoliła się do nowej, do wyższej klasy. Będzie miał więcej levela. Rozwój nowe skille, nowe wyposażenie. I muszę, no, musta do 20 statystyk. No więc tutaj widzicie wszystko, no, co tutaj ma, ten no, nam da. Dobra. No, kolejny poziom. No. I słuchajcie, no, będę klikał. A ile minut trwa? 5 minut, Jezu. Ale no to jest takie, jak się nazywa? Timelapse. Widzimy się już no, na bossie. No, timelapse. O wiecie, na bossie. Ja na bossie no, lubię pomyśl. I go poklepać.
Auto ulepszanie odblokowane. Gdybyś na on gdy włączysz to automatyczne ulepszanie do poziomu, ale gdy włączysz to ulepszanie, nie, automatycznie przechodzę na następny poziom. Gdyby się to się przyjdzie na następny poziom, raz gdy będziemy balon bossa, albo 10 przeciwników z danego poziomu. Ale z tego raczej no, nie będę raczej. Bo na tyle gracza, który no, lubi przejść grę w ładny sposób, a nie ją speedrunować. No, speedruny będą. I pierwszy speedrun jaki będzie, to będzie z Kronik. Bo ja grę już no dość dobrze znam. I speedrun będzie na 100%. Zrozumiem. Bo będę robił N%, 100%. Ogólnie wszystkie będą robiły no. To tyle. No, ten film nie będzie długi. Regenerację. Będzie naprawdę mocno zrobić tą no, będzie zrobiłem mocno zrobić regenerację, a zginę? Ciekawe, co stanie jak zginę. Trochę to potrwa, oczywiście. No, ale no, to jest taki eksperyment. Bo nie słuchajcie, co stanie jak zginę na pierwszym bossie. Bo jak zginę na dziesiątym bossie, to mnie tepnie do tego bossa.
Czemu nic ze mną regeneruje? I... A, to musimy do drugiego poziomu. Ale dobra. Słuchajcie, no odcinki z tej gry. Nie to jakieś długie. Ale no myślę, że będziemy na robić taki, no. Będziemy robić no, jakieś tak długie. Tak 15-20 minut. Myślę, że będzie ok. Rozumiem. Regeneracja bardzo się przyda. Hardo. Znaczy, mówię wam, jaki fajny moim drugim będzie w sklepie. Ale musimy wywołać tego bossa. No i ja nie włączyłem dźwięki. Ile golda? To jest, że to mi ile golda. Dostajemy. Tego wcześniej nie widziałem, słuchajcie. Patrzmy. Faktycznie, o kurwa. No. Nie wiedziałem wszystkiego. Leczenie. Dobra. Poziom siódmy. Dobra, ale też nie wiem. Tyle samo. A może się i odblokujemy nawet poziom. No. Plus 300 że mamy razem, no łącznie jednego HP, dobra. No, jeszcze nie myślicie, dobra. Znaczy no mam, ja sobie no, zrobić kolejny timelapse aż do dziesiątego bossa. No, timelapse.
Okej, słuchajcie, no już mamy, no już no, mój na dzienny poziom. Pomimo, że boli ręka od klikania. No. Dobra. Boss. Przyspieszymy to, bo ma dużo HP. A mamy na minutę. Na niego. No, miesiąc do no, minuta. No nie mówisz mu głowę, ponad połowę. Za 20 sekund. Będzie zaraz nim do nie będziemy, a 20 sekund. Wal w niego! Wal! Wal, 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 dajesz, dajesz, dajesz! Jest! Sklep otwarty. Słuchajcie, ja to będę sobie wszyściutko ulepszał. Wszystko. Ale tutaj będę sobie ulepszał. I no, ulepszałem serię. Zobaczymy. Gdy będę łączę wszystkie tutaj achievementy. Tutaj no, no, słuchajcie.
Gdzieś tutaj było. O. Tutaj będzie chyba maksymalny poziom. No, bo to widzicie, no. Żeby nie quest. To myślałem, no, ogólnie będziemy musieli słuchajcie tutaj, no, dwa parę razy, co najmniej, żeby łącznie wszystkie 100, a nie, 50 razy. To jest, żeby no, 100 gemów, czyli klejnotów, które będziemy otrzymywać od 15 bossa, chyba. No, tyle na tym odcinku. On już dość długo trwa. No na razie, cześć.